Widzowie, to ja Maciek, łapki w górę, słuchajcie. Dzisiaj kręcimy odcinek z moim quadem Kymco sto pięćdziesiąt M X U. Tutaj na początku wam chciałem pokazać. Na początku robimy tak, hamulec. Odpalamy kluczykami tu. Musi być na N, co nie widzowie? Tutaj O, O, N. N to jest neutral. A na przykład w samochodach jest P A, to jest neutral, nie? Wiecie, neutral. A tutaj jak prze, i w trakcie jazdy, jak quad chodzi, nawet nie musi być w trakcie jazdy, słuchajcie, trzeba ham, hamulec, bo inaczej trzeba wcisnąć hamulec, słuchajcie, bo inaczej jak nie wciśniemy hamulca, no to skrzynia hamulcowa, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, skrzynia hamulcowa y, wtedy może się zepsuć, nawet się zepsuje, nie? No może. I skrzynia hamulcowa się zepsuje, no i tak się wiecie, i koniec jazdy, trzeba gdzieś do naprawy dzwonić. Dobra, także słuchajcie, tutaj są krótkie światła, długie światła, albo wcale. Nawet może chodzić bez świateł, albo światłami, albo długie, krótkie i długie, krótkie i długie. Słuchajcie, dobra, wyłączamy. Tutaj awaryjne. Tutaj są awaryjne i się nawet tu na kontrolkach świeci. I tak, tak samo jak biegi zmieniamy. R, tutaj się R świeci. N, N, tu jest jak się tutaj wciska N, O. Ale już F nie ma, słuchajcie, tak jest zrobione. No i tutaj lusterka są też. O, elo, to ja. Hm. Widzicie mnie. Także, nie, co tam jeszcze? Tablica rejestracyjna, tłumik. No i piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, jaki chcecie film. No i subskrybujcie. I no i pod tym filmem pięćdziesiąt łapek w górę. I kręcimy nowy filmik. Jak piszecie w komentarzach, to tam nakręcę. Więc łapki w górę i na razie. Pa!